Cześć! Zapraszam Was na kolejnego grudniowego vloga, w którym robimy własne świece na Boże Narodzenie. Jeśli jesteście ciekawi, jak się to robi, albo jakie mieszanki zapachowe stworzyliśmy, to myślę, że Wam się spodoba. A w dodatku cały odcinek jest z gościem specjalnym, moim ulubionym mężem, Maćkiem. Jeśli nie widzieliście naszego poprzedniego vloga, w którym wybieramy mieszanki zapachowe do tych świec, zostawiam Wam linka na górze ekranu. Za świece zaraz się zabierzemy, ale najpierw zrobię ciastka. Ciastka są z mieszanki bezglutenowej z pięciu przemian. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszym vlogu na tym kanale otwierałam paczkę z bezglutenowymi mieszankami dla Maćka. Testowaliśmy już większość z nich i właściwie wszystkie okazały się być bardzo fajne. Te ciastka wyszły dosyć słodkie, ale myślę, że to też kwestia dżemu. No cześć! Widzimy się z Wami z kuchni, bo przystępujemy do robienia świec. Mamy tutaj już... Cześć! Mamy już wszystkie olejki, przyszły bardzo szybko. Może spróbuję Wam pokazać. Tutaj na stole mamy całą selekcję. I spróbujemy odtworzyć to, co wymyśleliśmy na poprzednim vlogmasie. Te dwa połączenia zapachowe, czyli jedna świeca to będzie świeca taka salonowa, świąteczna, taka przytulna. Druga świeca to będzie taka trochę odświeżenie powietrza, ale też w klimacie zimowo-świątecznym, do łazienki. Tak?
Ej, tak. Mieliśmy sprawdzić Neroli.
Tak, porównać Neroli z
Pomarańczą i z Petit Grain.
ym, Petit Grain. Tutaj jest.
Tak. Więc tak. To jest pomarańcza.
Pomarańcza zwykła, bardzo ładnie pachnie, jakbyście obierali pomarańcze, po prostu.
Teraz Neroli.
Neroli to jest, jeśli dobrze pamiętam, z kwiatów gorzkiej pomarańczy, czyli innej odmiany. Dla mnie pachnie dosyć cierpko. I na przykład sam ten zapach nie jest dla mnie zbyt przyjemny, ale wydaje mi się, że w jakiejś mieszance może być spoko.
No mi się dobrze kojarzy.
Mhm.
Tak trochę masaż na plaży. E, tylko co zauważyłem właśnie, że to jest mm, olej z kwiatów plus perfum. Czyli to nie jest czysty olejek.
Okej. No to trochę skaszaniłam, słuchajcie, nie, przeczy- nie, nie, nie przeczytałam yy, składu. Także tego konkretnego nie polecam. <laughs> Ale może pachnie dosyć podobnie do oryginału.
A to jest ten Petit Grain.
Tak, a Petit Grain jest z liści też gorzkiej pomarańczy.
No to pachnie jeszcze bardziej gorzko.
Tak. Chociaż to pachnie gorzko, a tamto dla mnie pachnie cierpko. W sensie...
A dla mnie tamto ma jeszcze w sobie jakiś, ten neroli ma w sobie jakiś taki słodki akcent.
Okej. Ale no to wydaje mi się, że ten Petit Grain najmniej chyba pasuje do takiej świątecznej mieszanki.
No dobrze, a nie będziesz chciał tego użyć? Czy będziesz chciał?
Nie, neroli może spoko, może właśnie do tej, do tej świątecznej. Chodzi mi o to, że Petit Grain y, bym odrzuciła.
Dobra, no to super, to może tu?
Dobra.
Problem jest taki, że jesteśmy w kuchni, gdzie właśnie coś pieczemy.
Gdzie dużo się dzieje. <laughs> Robię chipsy ze szpinaku pierwszy raz i one bardzo pachną, a oprócz tego jeszcze czekam, aż się skończą piec, żeby wstawić y, ciastka. Także y, swoją drogą może chwila przerwy, bo muszę wymieszać ten szpinak.
Mamy wyzwanie.
Mamy już gotowy zestaw na pierwszą świecę, czyli tą świecę łazienkową. Znaczy zrobimy jej więcej niż jedną, ale, yy, ale tą pierwszą mieszankę. Chcesz powiedzieć, co tu będzie?
Tak, zrobimy taki zestaw. W, jako bazę potraktujemy trzy olejki. Będzie to olejek cyprysowy, olejek jałowcowy, mam pokazywać?
Nie, nie musisz, myślę.
Nie pokazałem. E, I mięta pieprzowa.
Mhm. Mhm. Na mnie też możesz patrzeć, nie ma problemu.
Z przyjemnością. E, jako dodatek będzie olejek neroli oraz mandarynkowy.
Mhm. Mhm. One się fajnie uzupełniają, bo to neroli jest takie dosyć yy, yy, dla mnie cierpkie, yy, mało słodkie, a mandarynka brzmi. <laughs> Pachnie dosłownie jak się obiera mandarynkę.
Jako wisienkę na, na torcie dodamy cynamon.
Tylko jako wisienka? To nie będzie czuć magii świąt w łazience.
Może być jako cynamon. Nie no, będzie taka, wiesz, trochę innego rodzaju święta, bardziej świeża.
To może zobaczymy. Bo mam, mam taki pomysł, szklaneczki, które ostatnio widzieliście we Vlogmasie. Ym, mam taki pomysł, żeby wymieszać to właśnie w takiej szklaneczce i sobie powąchać, jak to będzie pachniało. Bo ogólnie świece się robi, świece się robi tak, że roztapia się wosk w kąpieli wodnej, czyli w garnku, który stoi w garnku z wodą.
Dobra. O, właśnie.
I jego się roztapia i potem on musi się trochę schłodzić. I dopiero potem dolewa się olejki, to znaczy nie można do zbyt gorącego wosku. Chyba ze względu na olejki, żeby się tam nie gotowały, a poza tym wydaje mi się, że przy jakiejś tam wyższej temperaturze typu ponad osiemdziesiąt stopni, to po prostu ten zapach wyparowuje. Tak mi się wydaje. Raz robiłam tak świecę i wydaje mi się, że po prostu za szybko dodałam olejki eteryczne i one już tak mocno nie pachniały. Mm, czyli tak, mówiłeś, że y, tych pierwszych trzech y, po pięć kropel?
Tak spróbujmy.
Tych, tych cytrusowych po, po trzy i cynamon dwie.
Trzy. Spróbujmy.
No to lejemy.
A to już?
No.
Już przesadziłem.
Wydaje mi się, że trzeba będzie tego dużo więcej. Pamiętasz, jak robiliśmy za pierwszym razem?
Też tak myślę, ale przynajmniej zobaczymy, co tutaj jest. Zdrówko.
Dla mnie mało cynamonu. No nie czuć tego cynamonu. Właściwie nie do końca wiem, co czuję. Wydaje mi się, że czuję to, to neroli.
Ja ci powiem, ja ci powiem, co czujesz. Cyprys?
No dobra, no <laughs> słyszałam, co dodajesz.
Ja. A mi się bardzo podoba ta mieszanka, która nam tutaj wyszła. Jest wyraźnie miętowa.
Dobra, muszę sobie wyobrazić, że jestem w łazience. No tak. Tak, miętę czuć bardzo.
To możemy zwiększyć trochę cynamonu.
Ładnie to pachnie w zasadzie, ale tak bardzo świeżo, bardzo tą miętę czuć.
Super. W ogóle ta kompozycja, która jest teraz, mi się podoba.
To mi się wydaje tylko, że musimy rozmnożyć to.
Świetnie. To specjalnie dla ciebie jeszcze odrobina cynamonu.
Mm.
Wspaniale. Uważam, że stworzyliśmy naprawdę sympatyczny zapach.
A ja bym dała więcej mandarynki i cynamonu. Dla mnie brzmi, yy, pachnie. Dla mnie pachnie bardzo tak iglasto.
No to idealnie do łazienki.
No wiem, no ale tak.
Dobrze, dodaję jeszcze.
Że za bardzo łazienkowo, o. <laughs>
Aha.
No dobra.
Takie, ee, niech będzie.
No takie za bardzo łazienkowe.
No ja uważam, że teraz jest za dużo mandarynki. <laughs>
Trudno.
No dobra, jak to zakryć, żeby nam teraz nie pachniało?
Aha, ym... Świetny pomysł.
Myślę, że w końcu znalazłem sensowne zastosowanie do telefonu.
Dobra, to jedziemy z drugą mieszanką. Chcesz przedstawić drugą mieszankę?
Szanowni Państwo, mieszanka numer dwa, Amyris, goździk, proszę Państwa, anyż, proszę Państwa, czarny pieprz, proszę Państwa, pomarańcza i dla odmiany cynamon.
Ym, co, co uważasz, y, że będzie dobrą bazą?
Proszę Państwa.
Proszę Państwa. No wiadomo, cynamon i pomarańcza.
Myślę, że zacznę od amyrisu.
I jego będzie najwięcej?
Jego będzie pięć kropel.
To może od razu róbmy więcej.
Jeśli zaczną, zechcą
To ja, to ja, to ja mogę tu lać, a ty możesz w międzyczasie się zastanawiać. No, co tam dalej?
cynamon.
Cynamon. Kolejna baza. Co najlepsze, możecie sobie zrobić takie same świece, takie jak my. Używamy wosku pszczelego, także zachęcam. Może u was w domu pachnieć tak samo jak u nas na święta.
Po cynamonie przyszła kolejna pomarańcz. Miało być dziesięć, wyszło trzynaście.
Z świętom to nie zaszkodzi. Święta nadal się odbędą.
Kolejnym jest olejek eteryczny goździkowy. Anyż pięć i dwie pieprz trzy.
Ja cały czas chyba leję piątą. Mamy to.
Final touch! Proszę Państwa, nikomu niepotrzebny jest thriller w kinie, naprawdę.
Mało świąteczne. Więcej cynamonu.
Jest dobrze pomarańczowy.
Dobrze, pomarańczowe.
Anyżowo-goździkowy też. Dobrze. W takim razie, proszę Państwa, święta w płynie.
No, zaczyna być czuć. Ładnie w ogóle. Nie jest za bardzo słodkie, ale nie wiem, co trzeba by dodać, żeby było słodkie.
Ja myślę, że już nic nie trzeba dodawać.
Może cukier dodać. Co, co by się stało z cukrem w, w świeczce?
Wspaniale. Skarmelizowałby się, byłby bardziej świąteczny.
No, idealnie.
No, myślę, że stworzyliśmy naprawdę dwa ciekawe zapachy.
Tym samym.
Może jeszcze pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda. Tak wygląda wosk. Tu jeszcze pływają jakieś drobinki. Ten garnuszek ostatnio kupiłem. Usprawniłem nasze robienie świec. No i jak widzicie, jest w garnku z wodą. O, Maciek mi pomiesza, jak super. A tutaj mamy nasze zapasy do robienia świec. Tutaj jest ten wosk, którego teraz, u, którego teraz używamy. Tym razem kupiłam taki w takich kostkach, żeby lepiej się topił i rzeczywiście topi się szybko. Dokupiłam też y, knoty. Tu są takie y, krótsze i tu dłuższe. Chyba nawet są za długie, ale powiem szczerze, że nie sprawdzałam długości. I oprócz tego kupiłam takie drewniane na spróbowanie. One fajnie trzeszczą, jak się palą, także zobaczymy. Tutaj są jakieś resztki, także do tego też mam blaszki, żeby wykorzystać te przycięte knoty. No i z ważniejszych rzeczy tu jest jeszcze termometr do sprawdzenia temperatury wosku. A oprócz tego część używanych ym, pojemniczków na świeczki. O, widzicie, tutaj jest na przykład gotowe. Yy, przyklejone klejem yy, na gorąco. Tak samo tutaj. Więc pewnie od razu tych sobie użyjemy. I y, ja lubię używać na przykład takich filiżanek. Uważam, że wyglądają uroczo, a u nas w rodzinie mało się pije espresso. Y, Nie zawsze się palą do końca, tak jak tutaj. Ale myślę, że ten wosk też można użyć drugi raz. No i tutaj są takie większe filiżanki. Im też zostaje trochę wosku na górze. Nie wiedziałam o tym, jak je zamawiałam, ale też lubimy je wykorzystywać i wyglądają bardzo elegancko na stole. Rozładował mi się aparat, więc jedziemy z tym, co mamy. Mamy telefon. Tu są gotowe pojemniczki. Jak będzie potrzeba więcej, to szybko przygotujemy. I Maciek wlewa teraz do wosku przestudzonego yy, naszą mieszankę. Tą łazienkową, tak?
Tak.
Ogólnie przed chwilą wyjęłam ciastka z piekarnika, więc <laughs> pachną bardziej one.
No dobra, i teraz trzeba będzie bardzo szybko.
Dawaj. Oczywiście nie mamy tak brudnego blatu, po prostu to jest... Yy... No dobra. Po prostu to jest yy, używany papier do pieczenia, żeby się nic nie wylało. Ale szybko zastyga! Tu widać.
No, może jeszcze jakąś jedną.
No dobra, to my grzejemy drugą partię wosku i podłączymy się, jak będziemy lać kolejne świece.
Witamy się z powrotem. Nasza druga partia już się roztopiła.
Ja?
Tak, także możemy lać.
No ładnie.
No bardzo ładnie. Tu nam wpadł y, termometr drugą stroną, także już się na tym nie, y, na to nie zdamy. Aha, nie przygotowałam tutaj. To ty lej, a ja w międzyczasie to przygotuję. No więc y, wcale to się nie trzymało. A tutaj obok widzicie straty. Maciek włożył i o dziwo kurczę się trzyma, więc może po prostu jeżeli nie kleimy, to najłatwiej jest nalać ten wosk i jak już on zas- zacznie zastygać na dnie, to wtedy wsadzić taki knot. Może tak teraz spróbujemy z tym ostatnim, co? Z tym, z tym pateczkowym. To jest używany, używana, używany pojemnik, dlatego jest taki troszkę ze śladami. O, idealnie. Dobra. O, jest, już zaczyna chyba zastygać na brzegu. Także wkładam. O, trzyma się. Jest sukces. Te wcześniejsze już tutaj ładnie zastygają. Tu coś się zrobiło, ale to nie szkodzi, będzie się tak samo ładnie paliło. I w ogóle jak widzicie, te były zawinięte na takie drewienka i chyba przez to ten knot się trochę przesunął na bok. Te, które nie były na drewienkach, wyglądają dużo lepiej. Także metoda z drewienkami jeszcze do opracowania albo trzeba robić inaczej. A te już tu fajnie zastygają. Świece się udały. Palą się dobrze, mimo że zwłaszcza przy drugiej wersji zapachowej knoty uciekały i nie chciały współpracować. Powiem wam, że bardzo lubię umieć zrobić takie rzeczy. Może niekiedy ciężko nam się zabrać do tego, bo topienie wosku trwa, same świece muszą długo stygnąć, ale myślę, że efekt naprawdę jest tego wart. Tegoroczne odkrycie to dla nas ta wyraźna nuta mięty w świecy łazienkowej. Boska i jak pasuje! A wy? Robiliście kiedyś świecę? Myślę, że jest to też dobry pomysł na prezent, który daje się wspaniale personalizować. Dziękuję wam za spędzenie ze mną tego czasu i do zobaczenia już niedługo. Ściskam. Iza.